Teraz w faktach problemy gmin, które wybudowały boiska sportowe w ramach rządowego program, programu Orlik. Teraz otrzymują wezwania do zapłaty za naruszenie praw autorskich właściciela projektu, a za takowego uważa się spółka z Wrocławia. Na Dolnym Śląsku pisma w tej sprawie dostały między innymi władze Radwanic, Przemkowa i Głogowa. Andrzej Lampart.
Pismo z żądaniem zapłaty wpłynęło do Urzędu Miejskiego w Głogowie pod koniec sierpnia. Miejscy urzędnicy są zaskoczeni. Przy budowie boiska wykorzystali projekt dostępny na oficjalnej stronie internetowej programu.
Projekt był sprawdzany przez ministerstwo, przez Urząd Marszałkowski, bo nie ma innej możliwości, czy, czy spełniliśmy wszystkie wymagania.
Głogowskiego Orlika wybudowano przy szkole podstawowej numer czternaście. Inwestycja oddana do użytku w grudniu ubiegłego roku dobrze służy uczniom i okolicznym mieszkańcom. Kancelaria prawna reprezentująca właścicieli projektu domaga się od władz Głogowa zapłaty w wysokości stu tysięcy złotych lub zburzenia boiska.
Jest to sytuacja niewyobrażalna, dlatego że pozbawia się uczniów y, praktycznie zajęć popołudniowych, spędzania wolnego czasu.
Wezwanie do zapłaty otrzymało do tej pory około stu pięćdziesięciu gmin. Problem znany jest Ministerstwu Sportu, które nadzoruje program budowy Orlików.
Wszystkie boiska wybudowane w ramach programu Moje Boisko Orlik dwa tysiące dwanaście powstały zgodnie z prawem. Ministerstwo posiadało pełnię praw do wszystkich projektów wykorzystanych podczas, podczas budowy tych, tych kompleksów. Teraz pojawił się spór. Spór ten dotyczy około stu pięćdziesięciu boisk w skali kraju. Jeżeli porównamy to, że dotychczas wybudowano blisko dwa tysiące orlików, więc to nie dotyczy, nie dotyczy to całego programu. I pojawił się ten spór i do rozstrzygania tego typu sporów są sądy powszechne.
Rzekomych właścicieli projektu reprezentuje jedna z kancelarii adwokackich we Wrocławiu. Jej szef, zasłaniając się tajemnicą adwokacką, nie chciał się wypowiadać w tej sprawie. Władze Głogowa dopiero zastanawiają się nad odpowiedzią na pismo z żądaniem zapłaty. Gmina Radwanice dokument odesłała do ministerstwa. Przemków wniosek pozostawi bez odpowiedzi. Głogów, Andrzej Lampart.